Energii, a jeżeli o energii mowa, to w niedzielę Światowy Dzień Sportu, a przy okazji Światowy Dzień Tenisa Stołowego. Pozdrawiam wszystkich tenisistów stołowych, a ja zapraszam Was na nasze kolejne spotkania, jak zwykle od poniedziałku, od samego rana jestem z Wami, dla Was i budzę się i próbuję
Estamos bien. Tenemos el mundo bailando. Que baile todo el mundo.
Chcemy być, my tak chcemy żyć. Gdy przychodzisz na ten świat, to nie masz nic. To twój szkic i ty go rysujesz. Człowiek rozumiesz, ty losem swym kierujesz. Chcesz być wolny, czy chcesz być zakuty śrubą wiarą w nich? To są takie...
Kocham, wiesz doskonale, że kocham nad życie całe.
Kolejny raz zaczynam żyć na nowo. Chcę tulić, śmiać się, płakać, śnić tak z tobą.
Wiele małych i średnich firm po prostu przetrwało.
Polski Ład doprowadził do likwidacji ponad sześciuset tysięcy przedsiębiorców. Koalicja piętnastego października obiecała, że te negatywne skutki odwróci. To jest zaledwie mały krok w tym kierunku.
Koalicji rządzącej mówi Justyna Liptak z Krakowskiego Banku Żywności. Akcję będzie można wesprzeć w ponad tysiącu sklepach.
Michał Jarosz, zapraszam na informacje z regionów Norda F M. I ty możesz ocalić czyjeś życie. Wystarczą chęci i kilka prostych kroków. Przed nami akcja w Łebie, Ustce i Dębkach. Ciśnienie raczej z tych umiarkowanych, chociaż w kierunku wyższego, a wiatr po prostu słaby. Do tego ważna wiadomość, w nocy pojawią się opady deszczu ze śniegiem. Kierowcy, uważajcie.
Sponsorem prognozy pogody była firma Largo Budownictwo, deweloper budujący domy bliźniacze Luzino Mickiewicza. w w w kropka largo budownictwo kropka p l.
Sponsorem prognozy pogody była telewizja.
Wejherowie i Pucku. Otwarte siedem dni w tygodniu.
Norda F M. Na Bałtyckiej Fali.
Wygrywając po dramatycznym meczu z Treflem w Lublinie, wtedy po dwóch dogrywkach triumfowali sto dwadzieścia dwa do stu dwudziestu jeden. Zespół z Lublina słynie z ofensywnego stylu gry, średnio zdobywa osiemdziesiąt osiem punktów na mecz, a jego liderem jest Tevin Brown, który rzuca ponad szesnaście punktów.
Domy bliźniacze Luzino Mickiewicza. w w w kropka largo budownictwo kropka p l.
Muzeum Czekolady, w którym wszystkie eksponaty są jadalne. Od czekoladowych rzeźb przez makiety znanych budynków aż po jadalne obrazy, każdy element można skosztować pod czujnym okiem przewodnika. Największym hitem jest czekoladowa replika Manneken Pis, która jest regularnie odnawiana, bo goście nie mogą się oprzeć, by nie uszczknąć kawałka. Miejscowi żartują, że to jedyne muzeum, gdzie eksponaty nigdy nie kurzą się na półkach, bo są regularnie odświeżane przez zwiedzających. Największe wyzwanie mają jednak
And I tell you, you're the one that was on my mind.